Ej, dziewczyny, są o was fanfiki na Wattpadzie?
Jakieś chyba
O nawci był, o nawci był, o nawci był!
Jezu, to jest idealny topik, nie?
Bo go czytała, oczywiście.
Na fanfika.
Widziałam.
A jaki fanfika?
Tak, widziała.
Nexe?
Nie odpowiem ci na to pytanie, zamknij już ryj, gramy, gra. <laughs> Szeryf! Boże, najlepszy crewmate. Ej, im dłużej gram w tą grę, tym bardziej mam wrażenie, że serio rola szeryfa jest super. Uwielbiam grać szeryfem, takie fajne rzeczy można tym zrobić. Na przykład wyjebać się w pierwszej, przed zgaszeniem świateł. Normalnie, witaj obliczalny. My się często spotykamy w tej części mapy, zauważyłem na początku. I zauważyłem, że bardzo często jest tak, że jak ktoś z nas ma killinga, to bardzo często i mniej go nie ma później. I w ogóle czajcie, że obliczalny jest tym, jest nauczycielem matematyki. Ja nie wiem, co to jest za uniwersum w tym lobby się stworzyło, ale no generalnie zobaczcie, widzowie, macie typeczka, co nie ma matury z matmy napisanej i nauczyciela matematyki w jednym lobby, nie? To jest niesamowite jednak. To jest piękne, nie? I razem są w stanie dyskutować i debatować na temat jakiegoś wspólnego tematu i jeden jest w stanie drugiego przekrzyczeć czasami. To jest właśnie piękne w życiu, co nie?
Ogólnie nie było DJ TVP w specimenie.
Byłem w specimenie. Byłem w specimenie.
Okej, okej.
Nie. DJ TVP był akurat od admina wchodził, był w dekontaminacji w tym samym momencie, jak
Nie trzeba mnie namawiać dwa razy, żeby przyciszyć.
Dobra. Tajemniczy ty byłeś? Nie, nie było cię chyba.
Otworzyłem wam drzwi akurat.
Okej, to obliczalnego nie było, Nexe i chyba Kasik w takim razie jeszcze. I Legiona.
Nie, ja wyszłam wcześniej przed wami, bo ja byłam na adminie i widziałam, że DJ TVP jest w tej dolnej dekontaminacji i widziałam na panelu admina, że jedna osoba jest w tej górnej.
Legion był, Legion był. A obliczalny?
Ja robiłem kabelki w ofisie.
Dobra, i jeszcze jedno pytanie. Albo super, albo weteran. Odpierdolił Eybiego, który próbował kogoś sprawdzić w taku. Też może być taka sytuacja.
Jak działa weteran?
Weteran?
Sprawdzającego?
Weteran to jest taka rola, która...
Weteran każdego, kto próbuje z nim wejść w interakcję, gdy ma odpalony alerts.
Używa ability po prostu, jak ktoś użyje na jego ability, to umiera.
Ale jaka jest szansa, że akurat by wiedział, że wtedy?
No kurwa, nie,
to też tak działa na 5 sekund.
Nie, no mógł włączyć, bo było bydło
Każdy włącza, bo był duży stack i weterana powinno się klikać, jak się klika.
Ale ten stack był od laba.
Tak, ale no, on zszedł mu cooldown i kliknął, ale
Cooldown jest 30 sekund chyba, więc tak szczerze wątpię, ta opcja jest
Nie no, zszedłby na pewno.
No to jest tylko teoria jedna, no chuja wiemy tak
Wydaje mi się, że ski, bo mało co wiemy.
Mam pytanie, czy widział ktoś...
Kto jest w kręgu podejrzanych?
No ty... Kto jeszcze w sumie?
No,
ja byłem w większości dosłownie przy laboratorium i specimenie
obliczalnego i w sumie ten, DJ TVP chyba jeszcze nie było.
Nie.
Nie, DJ TVP, ja wam mówię, że był na pewno w dolnej dekontaminacji.
Ja byłem w dolnej dekontaminacji i potem otworzyłem drzwi tam.
Długa runda.
Tam ktoś jeszcze komuś.
To co, taski?
Strasznie dziwny, że akurat się w górnej znalazła.
Ja jestem...
Kasia, jesteś pewna, że ona tam...
Ja widziałam tylko na panelu admina, widziałam tam jedną osobę, więc ja ci nie powiem, kto tam był, nie?
No, tak
no ja byłam.
No skip, ale...
No dobra, no ale to podejrzane jest stricte, plus no Nawcia lubi się nie odzywać, ale Nawcia to się lubi ogólnie nie odzywać. Na meetingu. Dobra.
Nie no, co tam Nawcia o nieodzywaniu się? Co ty, <laughs> są dwie osoby w tym lobby, które jak są impostorem, to się lubią nie odzywać. Ja w ogóle zauważyłem, że jak już się tak wprawiłem w tego Among Us, że już tak gramy troszeczkę częściej, czyli tam te 2-3 razy w tygodniu, nie? To zauważyłem, że niektórzy mają, nie wiem, czy u mnie to tak wygląda, nie analizuję swojego zachowania, nie? Gram, ale po analizie innych osób jestem w stanie stwierdzić, że bardzo łatwo jesteś w stanie zazwyczaj ogarnąć na przykład Blakiego, jak jest impostorem, bo nic nie mówi wtedy i się dopiero odpala na ostatnie rundy. I masz tak? No to nieźle. No to się wjebałem. Co mnie zdradza w takim razie? Musimy nad swoim gameplayem popracować, a nie patrzeć na innych w takim razie, jak ja też tak, coś takiego mam. Coś tego typu. Miałem killa przez chwilę. O tu chodzi? Już skoczył z tego wenta, że ja miałem, że wyskoczyło mi? Dobra, idę to zadanie zrobić w takim razie ostatnie. Dziwne, bo wyskoczył mi dosłownie na sekundę kill, jakby ktoś przez, nie wiem, w tym wencie był? Albo ktoś sprawdził tego wenta, nie wiem. Legion. Dwa zadania ostatnie. Wszyscy żyją. Mangetsu, diabeł. Mangetsu. Pójdę do tego specimena. No raczej wali koństwo jest, więc ja dosłownie każdego się boję w tym momencie. O, tu ktoś umarł chyba. Może być janitor. Zresztą to mógł być też frag z pierwszej rundy, nie? Dobra, dobra. I koniec. Taski skończone w drugiej rundzie. Bardzo dobrze. No i możemy się teraz pobawić w szeryfa. O kurwa!
Kurwa! Co to jest?
Okej. Dobra.
Znalazłam dwa ciała koło siebie i był to obliczalny i chyba Karigoda.
Ej, to jest ten podpalający, to jakiś werewolf?
I dopiero
Co to kurwa jest?
Nie, to był arsonista, na milion procent arsonista, bo przed sekundą widziałem tajemniczego i DJ-a TVP obok siebie.
Lekko mi mózg sparował. Co to było?
A Blaki był totalnie w innym rogu, bo był moim medykiem.
Ja byłem też tam przy kabelki robiłem kiblu.
Tak, byłeś obok mnie, tak. Więc to musiałby arsonist być.
Jeżeli to był arsonista, to na pewno ty, diabeł, nie jesteś arsonistą, bo byś mnie kliknął.
No mnie też by kliknął pewnie, bo się z nim minąłem przed chwilą.
Tak, byliśmy właśnie razem, no.
Kasia, Nawcia, gdzie byliście?
Mm.
Ja byłam teraz w O2 i wyszłam
Ej, mam pytanie pewne.
Ale dupa.
niedaleko weaponsów i właśnie w tym momencie padał Blaki i Karigoda albo obliczalny? Nie, obliczalny i Karigoda.
Nexe też mógł mnie kliknąć, kurwa, ale ty, Legion wcale cię to nie czyści, ze względu na to, że tam DJ TVP i tajemniczy byli. DJ
No.
Diabeł jest czysty raczej.
TVP był wcześniej najprawdopodobniej w Mediku już, więc mogłeś go sobie kliknąć i tajemniczy, nie, tajemniczy był, no ale we dwójkę tam byli trochę wcześniej,
Ale tylko diabeł z nich na razie.
Ale to wychodzi...
więc miałeś czas, żeby to kliknąć. Ja wbiłem jako trzeci, mogłeś mieć cooldown. Nexe też go widziałem przez chwilę.
To bym poczekał.
Ja teraz jestem w specimenie taski, już skończyłem wszystkie, wiesz?
A no tak, fakt, to byś poczekał z jemnięciem tego, bez sensu. Czyli co, Kasix? Albo Nawcia.
Nie.
Ja jestem na to za głupia.
Bo Kasix i Nawci nie widzieliśmy totalnie w medyku i wtedy któraś z nich musiałaby kliknąć arsonistę.
Ja generalnie jeszcze jakieś 20 sekund...
Któryś z nas by na 100% nie był, by nie żył już.
Jakieś 20 sekund temu byłem na Vitalsach i jak coś, wszyscy jeszcze żyli. Mangetsu był na admin panelu. I no tak jak mówię, poszedłem, zrobiłem te dwa zadania w specimenie, wróciłem, no i teraz padły fragi, więc tu na 100% musiał być raczej arsonista.
Patrzcie, no bo to jest na 100% i nasza trójka była, więc nie zostaliśmy kliknięci. Czyli Nawcia, Kasik zostają tylko jako arsonista, wiesz. Czy ktoś miał Kasik i Nawcie w tej rundzie? Blisko, tak,
Nie jestem arsonistą, ani nie jestem tym.
Najgorsze jest, diabeł, to, że my możemy, nie dość, że mamy arsonistę, to możemy mieć jeszcze jednego impostora, bo możemy mieć nawet dwóch impostorów, bo chuja wiadomo, kogo arsonist wyjebał, nie?
Ale impostor mógł też zginąć od arsonisty, nie?
Tak, no ale sytuacja jest taka, że jak kogoś wywołtujemy źle, to teraz...
Ja się poświęcę dla drużyny i sprawdzę, czy Nawcia jest arsonistą.
Bo?
Nieźle.
O, i gra się nie skończyła. Ja pierdolę. I co teraz?
Słuchajcie, ani nie jestem arsonistą, ani nie jestem impostorem.
Dobra, Neksiak, nie. W sensie, przepraszam, Nawciu, nie ogarnęłabyś tego na tak albo kurwa ktoś na trupie. Nie, na trupie nie możesz zgadywać roli. Nexe jest arsonistą.
Oj, totalnie nie, stary.
Kurwa.
Nawcia by nie ogarnęła, żeby tak szybko wypierdolić Kasię na rolę.
Ja pierdolę, który?
Aha.
Kasia strzeliła w Nawcie arsonistkę. Legion, no diabeł, ja rozumiem, że on mnie może podejrzewać za to, że ja po prostu jeszcze żyję, nie? Że jak nikt inny by nie ogarnął, a ty ogarniesz, bo to robisz jakieś pojebane rzeczy. No kurczę, tak szczerze, nie? No proszę pana. Celujemy, musimy w pana celnąć, nie? Jest! Dobrze!
Brawo, Nexe, brawo!
Powiem tak, gdyby nie Kasik, celowałbym w Nawcie.
No.
Arsonista ma chyba ograniczenie do
Legion był.
Tak.
A Kasik była superem.
A Kasik sama strzeliła, XD kurwa. Okay.
No,
Tak, ale ten
No bo jakby został ze mną arsonista, to by arsonista wygrał.
Ale generalnie Kasia, ten wołt z jednej strony był turbo głupi, bo jakby było dwóch impostorów, to byśmy z buta przegrywali, ale z drugiej strony przez to, że jakby potwierdziłaś Nawcie, no to wiedziałem, że diabeł raczej clear, nie?
Ja Laścika gram, bo guzik przyszedł to...
A, to szkoda, no.
Ja też gram Laścika. Alert to kiedy, okej. Czyli co, ja jak użyję ten alert, to osoba, która by chciała się mnie No ja pierdolę, czemu zawsze gada na początku? Błagam, dajcie żyć człowiekowi. Proszę o wiele, po prostu, że jak już wystartuje runda i dostajesz rolę, to zamykasz mordę. O to proszę. Jedyna moja prośba, ja naprawdę mi nie przeszkadza darcie mordy. Jak głowa mnie boli, to czasami, wiecie, wpierdalanie się w słowo jest w stanie zdenerwować, tak? Ale ogólnie, no to jest największy trigger. Albo jak ktoś mówi przed skończeniem gry, że już gra się skończyła, albo jak ktoś gada na rozpoczęciu po prostu, jak ty chcesz sobie, wiesz, w spokoju W spokoju przemyśleć swój gameplan. No mnie to tak irytuje, bo to mnie totalnie z rytmu wybija. I potem, żeby wrócić do tego rytmu na nowo, no to wiesz, no to mija kilka sekund, a te kilka sekund na samym początku potrafi być bardzo ważne, nie? Na początku, więc nie wiem, dlaczego dwa razy powtórzyłem na początku. <laughs> Także no. Robię zadania jak jakiś snitch, ale nie mam, to prawda, snitcha tym razem. Mamy weterana. Muszę patrzeć po prostu, czy ktoś idzie jakimś takim movementem, żeby mnie zabić. Jeżeli będą szli, no to klikam alert po prostu, nie? Najgorzej, jak mnie ktoś dopadnie na jakimś skanie. Trzymam escape, żeby i na alert, jakby kogoś zobaczył od razu, nie? Dobra, udało się bez. Okej, nie uda się niestety. Dobra, to pójdę zrobić tego, nie wiem, czy tam przyjdzie, czy nie, coś nafcia. Zawraca się, nie, nie zawraca, dobra. Okej.
Karigoda, ty kurwa minerze!
Okej.
Ktoś jest vigilantem, weź!
Dzień dobry. Po prostu jest...
Strzelcie w Karigodę minera!
Dawaj, go for it, go for it!
Po prostu jest kurwa.
Wal!
Zostaw go.
Wal!
A czemu? Opis, co widziałeś? Bo to zabawne było, nie? Chyba. Ja bym też nie chciał się spośmiać z tobą.
Postawił wenta w komsach.
Nie, mój drogi, ten went tam był, możecie strzelać, śmiało vigilante go for it. Widziałem tego wenta, ja go nie stawiałem.
<laughs> Widziałeś? Wszedłeś kurwa do tych komsów, postawiłeś wenta i wyszedłeś i od razu pobiegłeś w stronę admina.
Tak, Bladi.
Nieprawda, to ja postawiłem tego
tak było,
Co Bladi, co tak mnie
O, to ja nie, bo to Jester, to ja jedno voted.
Tak było, ale nie stawiałem tego wenta.
<laughs> No nie no, Karigoda.
Możecie śmiało, śmiało Vigilante zapraszam na strzelnicę.
No i po co wbiegałeś w takim razie do komunikacji?
No żeby zobaczyć, czy tam ciała nie ma na przykład.
Ciała nie ma.
I zrobić wenta.
To nie jest jak
Poza tym było światło zapalone, jak tam wbiegałem. Raczej jakbym wenty robił, to na zgaszonym.
Nie no, Nie, bo takiego gówna chyba.
Znaczy ja wiem.
No możecie strzelać.
No, ale Eybi Turbo pewny był, nie?
Nie strzelajcie we mnie, możecie jako vigilante strzelać, ale nie jestem minerem.
No
ja zeskipuję i to jest słowo przeciwko słowu dla mnie, nie będę to tak.
no
Nie, no ja bym szczerze zaufał Eybiemu, bo się tak zaśmiał, jakby był szczery, ale z drugiej strony...
No to mówię, zapraszam.
ale Widzieć po prostu coś, co jemu się wydawało, nie?
No ja bym też...
To Eybi jest minerem, wszyscy o tym wiemy.
No pierwsza runda, nie? Nie ma fraga żadnego, można skipnąć, prawda?
Spoko, spoko.
Szanujmy życie.
Nexe, a ty jakie taski robiłeś?
Szanujmy życie, szanujmy życie. Tasków jest wiele, tak samo jak strun, które ma gitara. Nie interesuj się Mangetsu, skipnijmy już.
No widzisz, nie da się
A ja mam jeszcze pytanko.
Ta liryczna chłosta tu wleciała.
Nie wiem.
Kasik, ty masz w ogóle jakiekolwiek taski, czy masz 0 na 8?
Pamiętajcie widzowie, gitara strun ma wiele, nie?
Gdy tylko miałaś okazję, stoisz na tych kamerach i nic nie robisz.
O, przepraszam, przeszkadza ci to, że obserwuję, kurwa?
Powiedział, co wiedział, no porozmawiał chuj z butem, nie? Czy ja z Mangetsem i dogadali.
Zapytaj o 14 cyfry po liczbie, na liczbie pi.
To wy jesteście zwariowani, no.
Zwariowany.
Karigoda, wiem, jak się czujesz, wiem, jak bolą niesłuszne oskarżenia, więc ja zeskipowałem i będę cię obserwował.
Nazwa filozofia. Normalnie, widzowie, jak ja bym kiedyś wydał swój tomik filozoficzny, nie? To by byście mnie uznali za jakiegoś wariata, kurwa. <laughs> Dlatego może tego nie zrobimy nigdy. Nie, też w sumie, dobra, wy i tak mi pewnie macie za jakiegoś wariata. Dobra, co mnie w sumie obchodzi, za kogo wy mnie macie? To nie jest mój biznes. Miejcie sobie za kogo chcecie. Jak chcecie, to mnie możecie uważać za, nie wiem, czołg. A jak chcecie za kogoś innego, droga wolna. W waszej wyobraźni mogę być kim chcę. Grunt, żebym ja wiedział, kim jestem, tak? To jest <laughs> najważniejsze. I zobacz, to jest właśnie takie, tak, to są właśnie moje filozofie. Takie filozoficzne pierdolenie, ja potrafię, no ja potrafię. Po prostu odlecieć czasami. Boże, dobra, najtrudniejsze zadanie. Skup się, Krystian. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, zajebiście. Helikopter bojowy, nie no. Aktualnie jestem helikopterem medycznym. Jestem weteranem, stary. Już wiesz, helikopter bojowy to by było, jakbym był żołnierz. No teraz jestem weteran, już po służbie, nie? Nexe Podcast, normalnie widzowie, będę jak każdy. Będę się wypowiadał na gówno tematy, które mnie nawet nie interesują. O mój Boże, tak mnie interesuje drama z Wardęgą i z Boxdelem. W chuj mnie to interesuje. Opowiem o tym dlatego, bo was to interesuje, a nie dlatego, bo chcę mieć wyświetlenia. Tak, zapraszam widzowie, kolejny odcinek.
Witam. Ciało przy, prawym jakby tego.
Walenia konia, siedzenia na kanapie i gadania o rzeczy, które nikogo nie interesują i są bezsensowne. Let's go!
Koło Wenta.
Okej.
Po prawej stronie?
Tak, po prawej stronie.
Ja powiem, że to też widziałem.
Wyrzucimy w końcu Karigodę?
Dobra, ja mam pomysł.
Tak.
<laughs>
Możemy to skipnąć. I ja se zrobię taska i będzie git.
Co kurwa? A, Jezu, ale tak się kurwa sprzedać to jest aż żałosne.
Nie no. Nie no.
Nie, nie no.
A kto miał do mnie wątpić, że nie robię zadań?
Pod tobą tunelu.
Ale... No, obliczalny.
Ej, nie śpieszcie się tak z tym zabijaniem.
DJ TVP, a pamiętasz, kto był z nami w labie?
W labie? Wiesz co?
<laughs> Karigoda, czemu się tak spieszyłeś?
Bo ja pamiętam, że był tam właśnie Blaki i Navcia. I my wybiegaliśmy na światłach i czy ten, jeśli to był świeży kill, potrzebujemy takiej informacji, no to oni mogli, ktoś z nich mógł zabić.
No tak.
Ja tylko powiem, że AB wskoczył do Venta.
Oho.
AB wskoczył do Venta.
A na kogo głosujemy?
Wywalamy go, co? Oskarża Karigodę i teraz jeszcze do Venta wpada.
No, Ja bym nie wywalił.
ja bym go wywalił.
<laughs> Dobry pomysł.
We mnie nie da się strzelić już, AB.
To skip, co?
Rel.
Nie no, Karigoda to jest.
no na AB.
Nie na AB.
Gamoniu jeden, jak ci tłumaczę, że nie mam żadnych
Ej, ty go rage baitujesz specjalnie po prostu, bo cię to bawi, przyznaj się, ty jesteś takim skurwysynem,
Chodźcie ze mną tak w pięciu, proszę. Chodźcie ze mną tak w pięciu.
Rage baituje go specjalnie.
Oj,
I Black jest baitem.
Kurwa, guzik, jesteś najebany dzisiaj. Przyznaj się, piłeś coś.
Ej, serio był tu węd.
Teraz tak bez żartów.
Czy kiedyś guzik jest
Teraz sobie drinkuję.
Cisza!
Teraz.
<laughs> Ale Sigma z tej Kasix, nie? Jak ona czasami coś powie, aż miód na uszy. Dalej gadają, nie?
Karigoda i diabeł są impostorami. <laughs> Powiem wam tak, Blaki jest sprytny, Blaki jest super sprytny, bo oni włączyli reaktor, to on przy nich latał, specjalnie pokazywał ciałem jednego i drugiego, Karigodę i...
No dobra, no to go.
Nie,
Karigoda i kto? Karigoda i kto?
Mangetsu i diabeł.
Cały czas mam Karigoda.
To jest Mangetsu i diabeł.
I Karigoda zarąbał teraz.
No dobra.
Uczepiliście się mnie.
Przepraszam za brak zaufania. Mimo że wiedziałem, że mówisz prawdę, to przepraszam za brak zaufania.
Według mnie najpierw diabeł.
Diabeł nie jest.
Nie, Karigoda, bo jest
Diabeł nie jest.
Diabeł jest, no to Mangetsu i ktoś inny.
minerem.
Nie jestem kurwa minerem, ci nakopię do dupy zaraz.
Karigodę, proszę.
Karigodę.
Kurwa, bo ja się próbuję bronić, jak mnie spierdolinę wyjebiecie teraz.
Nie masz co się bronić.
Nie, Karigodę wyjebiemy.
I Karigoda go odwalił na moich oczach, żeby nie sprzedał tych informacji.
Naprawdę mi wyjebujecie?
No nie, no Karigodę!
Ty będziesz następny.
Nie ciebie.
Karigodę.
Karigodę, tak, tak. A potem Maybiego.
Tak, potem mnie, no.
Wy jesteście rozpierdoleni, czy o co wam chodzi?
Boże.
Fajny karny Angel, no.
Niektóry troll.
To wyszedł.
<laughs> Ten Karigoda w każdej rundzie się
Kurwa, kto mógł wyjść?
No Jezu, nie, no.
kurwa trzyma, to jest
Nie no, diabeł, jeszcze musimy jedną.
Nie no, ja wychodzę, ale ja nie gram, po prostu mówiłem, że raz to gram. Siema.
Siemano.
Elo.
Siema, siema.
D, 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 D. No, nie lubię takich zachowań. Bardzo niemiło chciałem powiedzieć w stosunku do diabełka się zachowali. Niech zgadnę, guzik jest swaperem, pewnie nie. Eybi nie, kto może być swaperem? Może sam Karigoda? Co, wybucha lewy reaktor? Dobra, nie. Trzeba naprawić, ale że naprawiłem prawa, a nie lewy. Aż jestem zdziwiony. Cześć, Kasix. Dobra. <laughs> Wolałem użyć, wolałem być pewny, nie? O Jezu, 25 sekund! Dobrze, dobrze, dobrze.
Jesteś bezczelny, Karigoda.
Bezczelny.
Nie, no.
Bezczelności znaczy się.
Teraz mówcie mi, gdzie stoicie.
Kasia, gdzie stoisz?
Ja stoję dokładnie na drzwiach do górnej dekontaminacji.
Ja bym
No, dokładnie tam, gdzie ciało, czyli...
Ja bym proponował...
No
Karigoda, ja już ci mówię, gdzie... Ja ci nie powiem, gdzie jestem, ale powiem ci, gdzie chciałbym być. Chciałbym być na świecie, gdzie ciebie nie ma. Czyli wypierdalaj.
Tak,
Nexe, uważaj z życzeniami, bo czasami się spełniają.
No, to musi być Nexe.
Według mnie Nexe.
Wypierdalaj z Polusa, Polaku.
Skończyły mu się argumenty, skończyły się argumenty.
Wygłosowujemy Nexe.
Karigoda przeżył 5 osób, to jest niemożliwe.
To co, Nexe? Na Nexe? Nawcia głosować na Nexe?
Tak, na Nexe, no.
O kurde.
Wszyscy na Nexe.
Nie no, guzik, przestań swapować, wiemy, że jesteś swaperem, ale zagłosuj po prostu na Karigodę.
Ej, Nawcia, na kogo dałaś głos?
No na Nexe.
Co ty pierdolisz? Nie, nie.
Nie, no dałam na Karigodę, no.
Dobra, guzik, dawaj na Karigodę po prostu.
No i co? Dzięki, panie Słapy. O, jednak nie. Uff. Ej, w ogóle nie wiem dlaczego, ale właśnie wpadło mi do głowy pojebane zdanie i powstrzymałem się, żeby go powiedzieć na ogólnym czacie.
Tak.
W sensie, że na Discordzie, bo stwierdziłem, że to by było zbyt mangetsowe, ale wam go powiem ekskluzywnie. Nie wiem dlaczego, ale przytoczyło mi się zdanie: Polus Izak na Polusie krzyczy na Polusie. Pojebane, co? To by mogło być prawdziwe, bo wiecie, bo córka Izaka to Lusia. Tak? Chyba tak. Kore. <laughs> Sick.
Ja pierdolę.
Jezus, no.
Ej, dobra, to co, ej, tego teraz, Nexe?
Tak po kolei każdego.
No dobra, no tak, na mnie to na mnie chyba, nie?
Dawaj, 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 dawaj.
Czy ja muszę coś mówić?
No kurwa.
O co chodzi?
Dobra, no mów, no.
No nie, no nie guzik powie.
No co, no idziemy sobie z Nexu obaj i nagle AB kurwa na naszych oczach zapierdala.
<laughs> Ja, dokładnie tak było, no. Ja mam tutaj biega.
No, Nie no, czemu chciałem?
Na Eybiego, na Eybiego.
Nie, to tak nie było, chłopaki, tak nie było.
Nie, wy już wszyscy zagłosowaliście, wy jesteście jebnięci.
Ja nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Ale czemu wy zagłosowaliście?
Totalnie nie wiem, co się odpierdala.
Mnie tam nawet nie było. Guzik gada jakieś losowe rzeczy.
Guzik zajebał na moich oczach, zwalił na Eybiego i po prostu się ja śmiejąc się powiedziałem, że to...
Wszyscy zagłosowali, to jest niemożliwe.
No, to Eybi.
No to ja, no. Niemożliwe, niemożliwe. Trole jebane.
Ja już nic nie mówię, kurwa, dla żartów w dyskusji. Wiecie, co jest zabawne? On się o mnie zapierdoli za 20 sekund. I to jest, to patrzcie, to będzie cudowny ending. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Wchodzę. Klikam weterana. Oj, źle poszedłem. Guzik był po prawej. O nie, to teraz, no.
Ja pierdolę. Czekaj. Niech on się mnie zajebie, niech on się mnie zajebie, spokojnie. Mam ogólnie łzy w okach i mi zaparowały okulary, więc chuja widzę, ale to jest średnio istotne. Dobra, chodźmy tutaj. Zobaczmy, co tam słychać u Artura. No i co zrobisz, Artur? Nie, no nie pierdol. Teraz to idę to zgłosić.
No.
Ja pierdolę.
Ej, to... Ej, no to co, DJ TVP, musimy Nexę wyrzucić, co nie?
No, chyba tak.
Self-report chłop zrobił,
Self-report, ja nie wiem, no.
Ja pierdolę, dobra, Nexe lecisz.
No i co, nikt nie zagłosował?
No dobra.
Czekaj, czekaj, jeszcze zrobimy te... Ej, a ty, ty jesteś medykiem, co nie?
Co zrobimy, no?
Tak, ja tak.
Okej, okej.
Ja pierdolę,
Ale Nexe też to trolujesz, czemu to trolujesz?
Ej, dobra, ja nie wiem, o chuj chodzi w tej grze, nie?
No bo to był guzik.
Tak, no ale to
No i co, zdrowie
Ja naprawdę, Karigoda, przez całą grę myślałem, że to ty postawiłeś tego wenta.
A to nie ja, przecież bym ci nie skłamał.
Absolute cinema.